Działamy i tak walczymy i tak tutaj rozpieszczamy swoje ciało. Będzie mnie widać? Będzie mnie widać, czy nie będzie? Powinno mnie widać. Dobra, słuchajcie. Dobra, jestem tutaj jeszcze, sorry, jestem tu za blisko jednak. Chociaż kurde, taki ten kadr jest, że on jest taki nieoczywisty, że trochę inaczej mnie widać, tak jak ja patrzę na ekran, a trochę inaczej jest mi widać, kiedy wy patrzycie na ekran. Dobra. Taka głupia moda jest na naklejki z tyłu, takie przyssawki i przez te przyssawki do żadnego statywu mi nie wchodzi telefon. Ok, zaczynamy, słuchajcie, od pochylania miednicy, od ruchu miednicy. Chcemy poczuć swoją miednicę, więc ręce na biodra i zobaczcie, czy ta miednica jest w stanie w ogóle pójść przód, tył. Jeżeli nie jest w stanie, w ogóle przód, tył ona nie działa, to znaczy, że powiem Wam szczerze, tak średnio, bo na naszej miednicy, na naszych tutaj tu, jest usytuowany kręgosłup. Jeżeli ja tą miednicę mam bardzo ściągniętą, to ja tak naprawdę mocniej muszę pracować moim kręgosłupem, co potem przejawia się na przykład w jakichś tam bólach kręgosłupa i różnych rodzajów zwyrodnieniach, schorzeniach itd. Ok, kochani, i robimy skręty. Jedna ręka na kolano, druga za siebie i robisz skręty. Wyciągnij kręgosłup. Nie odchylamy się w tył, tylko robimy tak zwaną elongację kręgosłupa, czyli od czubka głowy ciągnie nas linka do góry i ja tutaj robię wdech i z wydechem wydech, skręcam się i jest taki pstryk, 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 kręgosłup nastawiony, lecimy dalej, nie? Barki daleko od uszu. Nie podciągaj barków, barki są daleko od uszu. Robisz piękny skręt, baby. Jeszcze chwilkę. Piękny skręt. Ok. No to to są takie w ogóle podstawy. Jeżeli nie możesz skręcić swojego kręgosłupa, jeżeli nie możesz ruszać miednicą, no to słabo, nie? To tak nie najlepiej, że tak powiem, ale nie ma rzeczy, która jest nie do ogarnięcia. Ja, będąc trenerem tyle lat i mając kontuzję na kontuzji tak naprawdę, bo u mnie ja jestem sportowcem już XXX czasu i mając tyle kontuzji i będąc o krok od wózka inwalidzkiego, powiem Wam tylko tyle. If you want, you can. Ok, i teraz powoli siadamy pośladkami na pięty, okrągłe plecy do przodu. Powoli opuszczasz biodro i wracasz do tyłu. Powoli przód, opuszczasz biodro i wracasz do tyłu. Powoli przód Opuszczasz biodro delikatnie, patrz przed siebie i wklęsłym kręgosłupem wracasz. Hop. I powoli do tyłu. I teraz, jeżeli dasz radę, idziesz do przodu, schodzisz w dół, delikatnie uginasz łokcie i wyciągasz się do góry. Wyciągnij kręgosłup, odepnij się dłońmi, tutaj stopy są aktywne, wyciągasz się, ściągasz łopatki i z wydechem okrągłymi plecami powolutku do tyłu. Ok. I to jest ten moment, kiedy potrzebujemy już naszego rollera. Jeżeli rollera nie masz, to dasz sobie radę bez. Dasz sobie radę bez, słuchaj. To nie jest najważniejszy przedmiot na świecie. I teraz tak. I ważne, żeby ten roller nam nie uciekł, <laughs> więc jak macie jakąś podstawkę, to możecie tam za ten roller dać w tym momencie, żeby on Wam nie spieprzył. Jeżeli nie macie rollera, ręce idą pod kolanami, powoli odchylacie się do tyłu, napinacie mięśnie brzucha i z wydechem powoli wracacie. Jeżeli macie roller, to robicie tak. Ręce przed sobą, barki daleko od uszu, powoli idziecie, dotykacie rollera i z wydechem wracamy do przodu. Robimy to mięśniami brzucha. I uwaga, do tyłu, barki daleko od uszu, dotknij rollera, dotknij, muśnij, tacznij i powoli wracamy. Jeżeli nie masz, wbijasz tutaj stopy w ziemię. Jeżeli nie masz, ręce pod kolanami, robimy to samo. Nie ma, no excuses. Sorry. Sorry. Sorry, memory. I teraz uwaga, idziemy do tyłu. Dotykasz, góra, prostujesz nogę. Do tyłu, dotykasz, góra, prostujesz nogę. Jeżeli w jakimś ruchu boli Cię kręgosłup, nie? Na przykład tutaj przy podnoszeniu nogi, to nie podnosisz nogi. Laska! Nie wiesz tego? Jeżeli coś Cię boli, to tego nie robisz. Easy peasy. Thinking. Hop. I góra, ok? Dla zaawansowanych, sorry, hop, do tyłu i góra, obie nogi. Powoli. Do tyłu i góra, obie nogi. Do tyłu, hop, obie nogi, ostatni raz. Do tyłu i obie nogi. Pięknie. I teraz, jak mamy ten roller, to fantastycznie. Jeżeli go nie mamy, to kładziemy się na ziemi. Jeżeli natomiast roller mamy, opieramy się o roller, ręce idą z tyłu, za głowę, otwierasz klatkę piersiową i powolutku zamykasz. Jeżeli nie masz rollera, robisz to samo. Tylko powiedz co? Bez rollera. I jedziemy. Raz i dwa. Raz i dwa. Mały ruch. Raz I dwa. Jeszcze. Hop. I hop. Ostatni raz. I dwa. Zostań. Albo zostajesz tutaj na rollerze, albo leżąc na ziemi. I teraz uwaga, napinamy mięśnie brzucha, pępek idzie do środka, wyciągnij ręce i z wydechem podnosisz jedną nogę, prostujesz, hop, wracasz. I chcesz to zrobić, tak jak masz kolce biodrowe, bez kręcenia biodrami. Tutaj jest wszystko stabilnie, ok? Mocny brzuch. Mocny brzuch, kolce biodrowe są równo i jedziemy. I teraz uwaga, to jest oczywiście wersja easy peasy, nie? Jeżeli nie masz rollera, robisz to samo. Wersja zaawansowana, hop, góra, hop, dół, hop, góra, hop, dół, hop, góra, hop, dół. Wolniej. Jeżeli dasz radę, dół i uginamy. Hop, góra, dół i uginamy. Hop, góra, dół i uginamy. Hop, góra, dół, mocny brzuch i uginamy. Hop. No, nieważne. Hop, jeszcze. Wyluzuj, wyluzuj. Hop, jeszcze chwila. Góra. And the last one. Góra, dół, hop. Przyciągnij się. Możesz otworzyć klatkę. Poruszać. Pięknie. Jak się czujesz? Gitara? Lecimy dalej? Jasne, że lecimy. Jasne, że lecimy, bo po coś tutaj przyszło, jak nie polecenie. Lecimy nad ziemią. Kiedyś był taki film chyba hiszpański? 3 metry nad ziemią? Coś takiego, taki romans. Wszystkie kochałyśmy się w głównym bohaterze, który był tak, że tak powiem, średnio dobrym mężczyzną. No ale przecież my kochamy toksyków, nie? Kochamy toksyków. Jeżeli nie masz rollera, to kolana masz nad ziemią i prostujesz raz jedną nogę, raz drugą. Jeżeli natomiast posiadasz roller, to kolana są na rollerze i teraz powoli prostujesz jedną nogę, odpychasz się dłońmi i wracasz. Druga noga, tutaj już jest balans, nie? Jak chcesz ciężej, nie dotykaj w ogóle tutaj ziemi. Łup, łup, widzisz? Widzisz? Hop. Odpychaj się dłońmi, powoli, hop. Znajdź środek na rollerze. I wracasz. Tak od dupy strony mnie trochę macie, no ale trudno. Trudno. Musimy widzieć wszystkie swoje miejsca.
No. Hop. Znaczy, ty mi swoich nie pokażesz pewnie. No trudno. Ok, i teraz uwaga, pulsujemy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wróć. Druga. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wróć. Ugnij kolano i jedziemy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wróć. Druga noga. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wróć. Ja muszę się wycofać, bo wypadłam z kadru chyba, co? <laughs> Chyba wypadłam z kadru. Ok, i teraz uwaga. Powoli idziemy, prostujemy się. Możesz trochę zjechać bardziej na piszczele. Otepnij się dłońmi i powoli wracamy. Jeżeli tego nie masz, zostań w desce. Raz. Odepchnij się dłońmi i dwa. Hop. Jeżeli chcesz przejść na łokcie. I hop. Dawaj, mocny brzuch. Raz. Jedziemy. I dwa. Raz. I dwa. Jeszcze. Hop. Mocny brzuch. I wróć. Hop. Zostań. Zostań. Trzymamy. Odpychamy się łokciami od ziemi. Okrągłe, znaczy miednica podwinięta, zepnij pośladki. Jeszcze. I powoli hop do siebie. Wow. No ty jesteś geniuszem. Jesteś, Mariola, geniuszem. Geniuszem jesteś! Geniuszem! Dobra, kochani, czy my jesteśmy ready na dalej z pośladkiem? No of course. Of course. Może teraz się przekręcimy, słuchajcie, na plecy. I też mamy roller, ale jak nie mamy rollera, to nie mamy rollera. To nie płaczemy. Nie możemy płakać, jeżeli czegoś nie mamy. Musimy albo to zdobyć, albo się pogodzić z losem. Słuchajcie, problem ma rozwiązanie. Jeżeli nie ma rozwiązania, to znaczy, że nie ma problemu. Kręg po kręgu idziemy do góry. Jeżeli nie masz, to jesteś na ziemi. I kręg po kręgu do dołu. Mało tego. Wszystko zawsze kończy się dobrze. Jeżeli jeszcze nie jest dobrze, to znaczy, że się jeszcze nie skończyło. Zapamiętaj to. Zapamiętaj. Góra i powoli dół. Góra i powoli dół.
Góra. I powoli kręg po kręgu dół. Jeszcze. Góra. I powoli dół. Ostatni raz. Góra. I uwaga, unosisz jedno kolano. I jedziemy. 8, 7. Dawaj. I trochę przeszkadza, wiecie to, ta lampa, bo ona jest za bardzo świeci na mnie. Będzie troszkę ciemniej. Nie wiem, czy robiłaś. Powiedzmy 5, 4, 3, 2, 1. Ekstra. Druga noga. The same. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pięknie. Zmieniamy. Prostujesz pięknie nogę. I jedziemy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pięknie. Zmieniamy nogę. Go. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pięknie. Pięknie. Uwaga. Noga do góry i noga na nogę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pięknie. I druga. Raz, 2, 3, 4, 5, dawaj, 6, 7, ostatni, 8. Pięknie. Zostań na rollerze, zepnij pośladki, wbij dłonie w ziemię. Trzymamy. Trzymaj. Zepnij tyłek. Jeszcze. I teraz uwaga, jeżeli dasz radę. Albo przechodzisz, możesz zejść z rollera i sobie przechodzić, albo nie. Albo w ten sposób. Hop, popatrz, moje pośladki są nad ziemią. Jestem <laughs> jak ten, jak Jak się nazywał ten iluzjonista? Taki najbardziej znany kiedyś. No. W telewizji często leciał. Nie, Copperfield! Jestem jak Copperfield! <laughs> Copperfield! Copperfield! Pamiętacie Copperfielda? Jeżeli nie pamiętacie, to jesteście za młodzi na treningi z przeklinaniami. <laughs> I góra. No, nie przechodzimy przez piętę, bo mam takie buty. Powinnam ćwiczyć bez butów, ale nie lubię ćwiczyć bez butów. Ty ćwicz bez butów. Jestem jak mama, która wpieprza cukierki i mówi do dziecka, okej? I mówi do dziecka, nie jedz słodyczy, bo są niezdrowe. Przełykając krówkę. <laughs> Nie? No. Do góry kolan, hop. I uwaga. Raz i dwa. Hipokryzja. Co, Szymuś, chcesz tu przejść? Chcesz przejść? No kombinuj, chłopie, kombinuj. Hop. Dotarłeś, tak, dotarłeś. Misiu dotarł. Dotarł. I wyciągasz. Hop. I hop. Raz i dwa. Jeżeli nie masz rollera, wsadź sobie poduszkę. Ok? Poduszkę pod odcinek krzyżowy. I uwaga, rowerek. Hop. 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 Mhm. Hop. Jeszcze. Hop. Dawaj. Hop. Jeszcze. Pracuj. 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 Jeszcze chwila. Dawaj, dawaj. Hop. Hop. Dobra, spadówka. Spadaj, bo ja nic nie widzę przez ciebie. Idź. Idź. Już. Koniec. Jeszcze chwila. Hop. Dawaj. Mocno. I uwaga, w drugą stronę. Drugą stronę. Drugą stronę. Jeszcze chwila. Tak. Dawaj, dawaj. Hop. Dobra, Szymuś. Idź mi stąd, chłopie. Kocham cię, idź sobie. Hop. Jeszcze. Tak, okej. Uff, przyciągamy kolana, wyciągamy to spod siebie. I teraz uwaga. Albo robimy deskę po prostu, albo na przedramionach tutaj roller i powoli dół, podbij miednicę i z wydechem wracamy. Ja będę w tą stronę.
Czego chcesz? Dół. I z wydechem wróć. Dół. Podbijasz miednicę. Trzymaj brzuch. I wróć. Ja wiem, kto to jest Copperfield, więc mam delikatne kolana. Jeżeli nie wiecie, kto to jest Copperfield, to jeszcze wasze kolana tyle nie chodziły. Tyle nie wchodziły po schodach. Hop. Jezu, pamiętam na pierwszym roku studiów mieszkałam na 5. piętrze bez windy. I jeszcze pracowałam na pełny etat. Chodziłam na siłownię, wiadomo. I jeszcze studiowałam na dwóch kierunkach i chodziłam <laughs> non stop góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Czy to było na... Nie, to było na pierwszym roku. Tak, to było na pierwszym roku. Hop. Moje kolana przeszły. Jeszcze chwila. Hop. Zostań. Jak dasz radę, unieś kolana. I trzymamy. Jeszcze chwila. Okej, pięknie. Wow. Jak tam? Wszystko gitarka? Działamy? Dalej? Jesteście? Dajcie znać. Dajcie jakiś komentarz, cokolwiek. Nawet jak nie jesteście na żywo, tylko gdzieś tam później, to i tak ja oczekuję komentarza. I teraz, jeżeli nie macie rollera, to po prostu ręce wyciągacie, schodzicie dół i góra. Alamba! Alamba! Się będę mówiła. Ok, jak macie roller, schodzicie dół, ściągacie łopatkę i idziecie do góry. Ok? Dół, hop i góra. Dawaj. Dół i góra. Dół, do dołu mocno i góra. Dół i góra. Jeszcze chwila. Dół i góra. Ostatni dół i góra. Pięknie. I wracamy do pozycji, gdzie roller mamy pod biodrami. A jeżeli nie mamy rollera, to wkładamy poduszki. Najlepsze są takie poduszki od kanapy. Jak macie odczepiane z kanapy, to takie są w ogóle the best of the best. Więc może się przesunąć, bo się w kadrze nie mieszczę. Ok? Jesteśmy? Fajnie. Podciągamy kolana do góry. Kolce biodrowe są na tej samej wysokości. I robimy tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Z pulsem. Hop, hop, wróć. Hop, hop, wróć. Hop, hop, wróć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze. Hop, hop, wracamy. Raz, dwa, wracamy. Raz, dwa i wróć. Po co ćwiczysz? Serio pytam. Dlaczego trenujesz? Tak szczerze, dotknij serca i powiedz, dlaczego trenujesz? Dlaczego? Chcesz schudnąć, okej, ale dlaczego chcesz schudnąć? Dlaczego chcesz schudnąć? To jest bardzo ważne pytanie, bo tutaj się kryje nasza intencja, a od naszej intencji zależy skuteczność. Jeżeli ja chcę schudnąć, bo na przykład nie kocham siebie, to jak schudniesz, to i tak nie będziesz siebie kochać. Jeżeli chcesz znaleźć miłość życia, bo schudniesz, to znajdziesz miłość życia, która jedyną rzecz, którą będzie w tobie widziała, wyciągasz jedną nogę i hop, druga. I hop. To jedyną rzeczą, która ta miłość będzie w tobie widziała, to będzie twoje piękno. Chcesz kogoś, kto będzie chciał tylko twojego piękna? Jeżeli chcesz komuś coś udowodnić, to tak naprawdę będziesz szkodziła sobie, będziesz robiła to w bardzo niezdrowy sposób. Dlaczego tak naprawdę chcesz schudnąć? Dlaczego chcesz być szczupła? Dlatego, żeby bez problemu wchodzić na piąte piętro, ok? I teraz hardkory, wyciągamy obie nogi i wracamy. Dlatego, że bez problemu chcesz wchodzić na piąte piętro i nie obciążyć sobie kolan? To jest zajebisty pomysł. <laughs> Czy chcesz czuć się zdrowo i lekko w swoim ciele i nosić na przykład mega modne ubrania, które zawsze ci się marzyły? Mega dobry pomysł. Czy chcesz na przykład odciążyć swoje stawy i swoje jelita i nie szukać ukojenia w jedzeniu, bo jest milion piękniejszych sposobów na to, aby pokazać, że siebie kochamy, niżeli widzieć jedyną przyjemność, jaką mamy, to zażywając pokarmu, doznając orgazmu oralnego. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, dlaczego trenujesz. Bardzo istotna jest intencja, którą masz, chcąc, ok? Raz, dwa, trzy, cztery, wróć. Bardzo ważna jest intencja. Dlaczego tak naprawdę chcesz trenować? Dlaczego tak naprawdę chcesz schudnąć? Dlaczego tak naprawdę nie czujesz się w pełni wartościowa?
Ok? Jeżeli masz otyłość, jeżeli masz wiele nadprogramowych kilogramów, to zastanów się, dlaczego je masz. Czy ty chcesz siebie chronić? Czy nie czujesz się bezpiecznie? Czy na przykład czujesz, że w twoim domu rodzinnym non-stop musiałaś walczyć? Albo czy czujesz, ok, przyciągamy kolana, że twój partner cały czas cię atakuje? Albo że ciągle jesteś niewystarczająca? Wyprostuj nogi. Jeżeli jesteś na rollerze, to fantastycznie. Jeżeli nie jesteś na rollerze, to masz poduszki i też prostujesz nogi i się rozluźnij. Czy ty masz poczucie, że co byś nie robiła i tak będzie za mało? Jeżeli coś takiego tobą kieruje, to uwierz mi, nie schudniesz od treningów, a raczej nic się w twoim życiu nie zmieni, nawet jeżeli schudniesz. Będziesz nerwowo spoglądać na wagę, szukając pocieszenia w cyfrach, których zobaczysz, stając na tym paskudztwie. <laughs> I w zależności od tego, co zobaczysz, jaką cyfrę zobaczysz na wadze, takie będziesz miała samopoczucie. To nie jest miernik. Waga i żadne cyfry nie są miernikiem tego, kim jesteś, jaka jesteś i co czujesz. Wszystko zaczyna się w głowie, wszystko zaczyna się w środku. Dlatego prowadzę roczny kurs na www.fatkeller.com, gdzie jest tam przez rok zmieniamy swój mindset. Przez rok. Nie przez miesiąc. Nie przez tydzień, przez rok. Codziennie jest tam jakiś 10-minutowy, powiedzmy, wykład z ćwiczeniami, które trzeba po prostu, powolutku wyciągamy roller, zrobić, aby się dowiedzieć, dlaczego ja siebie nie kocham. Dlaczego? Dlaczego jest ze mną tak źle? Dlaczego jestem nieszczęśliwa? Dlaczego wybieram takich palantów? Dlaczego pozwalam, żeby mnie źle traktowali? Wiecie, dlaczego facet jest palantem? Nie dlatego, że się taki urodził, chociaż tacy też są, nie? Różne warianty wybieramy. A w większości przypadków my wybieramy, znaczy nas źle ludzie traktują, bo im na to pozwalamy. Jeżeli ja stawiam swojego partnera na piedestale, jeżeli ja stawiam partnera wyżej niż siebie, jeżeli uważam, że mój partner jest na przykład ode mnie ważniejszy, siadamy i w siad słowiański. Jeżeli ja uważam, że mój partner jest ode mnie ważniejszy i ja ciągle patrzę na jego samopoczucie, żeby poprawić mu humor, żeby był szczęśliwy, żeby tylko wrócąc do domu nie krzyczał, że nie ma obiadu i tak dalej. Jeżeli ja stawiam go na piedestale i jest ważniejszy niż ja, to ja mu pozwalam na to, żeby mnie nie szanował i źle traktował, dlatego, że to ja siebie postawiłam na drugim miejscu. I to ja pozwoliłam, żeby mnie źle traktowano.
To ja na to pozwoliłam. To ja na to pozwoliłam. I tylko ode mnie będzie zależało, jak ludzie mnie traktują. Bo jeżeli ja mam swoją siłę, wiarę w siebie, pewność siebie i tak dalej, to ja nigdy w życiu nie pozwolę, żeby ktoś mnie źle traktował. Traktował mnie w sposób, który mi ubliża i który mnie pogarsza mój stan. Jeżeli ktokolwiek źle mnie traktuje, to ja albo tej osobie zwrócę uwagę, albo w jakiś sposób wyciągnę z tego konsekwencje, albo nigdy już nie pozwolę na to, żeby przy tej osobie przebywać. Jeżeli ty przebywasz, osoba cię źle traktuje i nie szanuje, to znaczy, że to był twój wybór. Rozumiesz? I dopiero kiedy zdamy sobie z tego sprawę, że jesteśmy na przykład współuzależnieni i jesteśmy od tej osoby i ta osoba jest nam do czegoś tam potrzebna realnie i bez tej osoby czujemy się gorzej, to znaczy, że musimy popracować nad sobą. Nie nad nią. Nie zmieniać jej, tylko zmieniać siebie. Bo my jedyne, co możemy zrobić dla drugiego człowieka, to go inspirować. Tak jak ja. Ja nie mogę zabrać cię z toksycznego związku. Ja nie mogę zmienić twojego mindsetu. Ja nie mogę sprawić, żebyś inaczej myślała. Ja nie mogę sprawić, że schudniesz. Ja mogę cię do tego zainspirować, pokazać ci jakąś drogę. Swoją energią, swoim przykładem i swoim podejściem zainspirować cię do tego, że jest inna droga. Nie? Ja wiem, że dostaję tu ciągle takich komentarzy to akurat. <laughs> Dobra, dziękuję Wam bardzo. I widzimy się w poniedziałek 11:11. Poniedziałek, wtorek, środa i czwartek. Piątek mnie nie ma, bo mamy obóz. Dziękuję. Dziękuję.